Uwaga, co to za melodia?
Koziołek Matołek.
Biegnij po nagrodę, Smerfie. Dobrze.
Jak mówiliśmy.
Jest. Prawa, lewa strona. Tutaj mamy odpowiedź. Czy to jest Misiu Uszatek?
Oczywiście, że tak.
Proszę bardzo, dodatkowe pytanie. Kto odpowie najgłośniej, dostanie nagrodę. Uwaga! Ciekawe, czy wy wiecie, kto był najlepszym przyjacielem Misia Uszatka? Kto powiedział? Nie, nie, gdzie, gdzie? Miś Uszatek w ogóle nie znał tygryska. Misia Uszatka. Nie, proszę bardzo, jednak.
To nie ta bajka. Kubuś Puchatek to zupełnie inna bajka.
Tygrysek?
Nie, Misia Uszatka. Proszę bardzo, powiedz. Zajączek. No dobrze, uznajemy. Uwaga, uwaga. Nie uprzedzajmy faktów. Co to za melodia? Rozglądamy się dookoła, jest rączka w górze. Proszę bardzo.
Koziołek Matołek?
Nie jest to Koziołek Matołek. Proszę bardzo. Zaczarowany ołówek.
Zaczarowany ołówek. To o takim chłopcu, który uwielbiał majsterkować.